Siedemnastoletni Aleksander Arian to pierwszy Polak, który zdobył srebrny medal na Mistrzostwach Świata w klasie laser radial. Zawody rozegrano niedawno w Japonii. Konkurencja była duża, wystartowało ponad dziewięćdziesiąt załóg z dwudziestu sześciu krajów.
Trzeba pojechać tu, przepłynąć się kawałek do, do góry na wiatr, żeby sprawdzić właśnie, która, która strona się wydaje korzystniejsza. Później jeszcze w sumie decydującą rolę gra strona startu, która jest korzystna, bo ten start nie ma dziesięć metrów, tylko ma na przykład sto metrów. I trzeba się wtedy no, zdecydować. Jest, nigdy nie jest tak ustawiona linia startu, że ona jest równa. Czasami się tak zdarza, jeśli wiatr jest rzeczywiście stały, no ale ten wiatr zawsze oscyluje. Nigdy nie jest tak, że z jednego kierunku, tylko zawsze te zmiany są czasami minimalne, tam do dziesięciu stopni, no a właśnie w tym wietrze od brzegu, no to to jest czterdzieści stopni czasami, no duże, duże różnice i trzeba się na tym starcie wbić, no i pojechać to, co się zaplanowało przed, przed startem. Nigdy nie można tak, że się nie ma planu na wyścig, bo to wtedy nic, nic dobrego z tego nie wyjdzie.
Czyli trzeba po prostu przygotować.
Młody zawodnik M. Sailing Team Rzeszów ma na swoim koncie wiele innych nagród, między innymi pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski Juniorów w klasie laser radial, ósme miejsce w Mistrzostwach Europy w tej samej klasie, piątą lokatę w Pucharze Europy i drugą w Mistrzostwach Świata w klasie Splash, a jest dopiero u progu wielkiej kariery. Już w piątek wyjeżdża na kolejne zawody, które odbędą się tym razem w Polsce, w Pucku.
Później Mistrzostwa Polski Juniorów w Łebie, zaraz tydzień po, po Pucharze Europy. Tydzień po, po tych Mistrzostwach Polski Standarda Juniorów są Mistrzostwa Polski Radiala. I później jeszcze tydzień po tym Mistrzostwa Polski Seniorów na standardzie, także tak obficie.
Ale to wszystkich ogolisz?
No, tak przewiduję, no tak, taki plan jest.
Tak przewidujesz?
Prezydent Tadeusz Ferenc obiecał, że w miarę możliwości będzie pomagał młodemu żeglarzowi, także finansowo.